A, tutaj mamy radne, tak, jakieś radne, tak. Tylko bez wymieniania, proszę państwa, nazw i barw, ale ogólnie radna, tak?
Ogólnie radne miasta Krakowa bez wymieniania nazw i barw, tak więc możemy powiedzieć tylko tyle, że od Waldemara Domańskiego.
Ja nie mam partii.
Dzień dobry Państwu. Nie będziemy dzisiaj radzić, będziemy śpiewać.
Dobrze, proszę państwa, i teraz od razu wyjaśnienie. I znowu coś się zepsuło chyba. Jest nowa Rada Krakowa. Napisałem do każdego pismo swoim telefonem, przyjdźcie się pokazać, bo my was nie znamy. Pokażcie się, żebyśmy widzieli, czy jesteście fajni, czy śpiewacie cienko, czy grubo, nie? No. No i tutaj tylko dwie dziewczyny, zdaje się, że z córeczką, tak?
To przyszła radna.
O, że jest korporacja jakaś. W każdym razie, proszę państwa, tylko dwie. A gdzie reszta? A jak są wybory, to co? Głosujcie na mnie, jestem fajny, ale skąd ja mam wiedzieć, kto on jest? Tu powinni być, prawda? Więc bardzo prosimy, duże oklaski dla dwóch odważnych i sobie tą piosenkę sprzed czasu Powstania Styczniowego zaśpiewajmy. Może zapraszamy tam do pana prezydenta? O. Bardzo prosimy, tak jest. Naprawdę dobrze. Telefon dałem, napisałem, no to co jest?
Piosenka numer 5, Marsz Strzelców, dwie zwrotki śpiewamy. I zapraszam.
Hej, strzelcy wraz, nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Więc z naszych strzelb pioruny zagrzmią strzały, niech lotem kul kieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kulę bij głęboko, po ojców grób, bagnetów pomoc stal. Na odgłos trąb twój sztuciec bierz na oko, hej, baczność cel i w łeb lub serce pal. Hej, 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 strzelecka trąbko w dal, a i w łeb lub serce pal. Hej, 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 strzelecka trąbko w dal, a i w łeb lub serce pal. Wzrósł liściem bór, więc górą wiara strzelcy, masz w ręku broń, a w piersi święty żar. Hej, Moskwa tu, a nuże tu wisielcy, od naszych kul nie schroni kniaź ni car. Raz przecież już zabrzmiały trąbek dźwięki, lśni polska broń, jak skalnych głosów fal. Dziś spłaci wam łzy matek i wdów jęki, hej, baczność cel i w łeb lub serce pal. Hej, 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 strzelecka trąbko w dal, A kula rąb i w łeb lub serce pal. Hej, hej, strzelecka trąbko w dal. A kula rąb i w łeb lub serce pal.